Dzień dobry Państwu. Witam w specjalnym wydaniu wiadomości. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące czternastego roku. Imieniny obchodzą Adela i Klemens. Dzisiaj jest święto Wojskowej Służby Prawnej. Zaś w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku w U S A ustanowiono święto Dziękczynienia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku miała miejsce premiera pierwszego odcinka serialu telewizyjnego Boża Podszewka. W dwa tysiące czwartym roku rozpoczęła się pomarańczowa rewolucja na Ukrainie, a dziewięć lat po tym wydarzeniu Qdi rozpoczął swoją działalność na YouTube. I właśnie to jest tematem dzisiejszego odcinka wiadomości. Przez ten rok Qdi zamieścił siedemdziesiąt osiem filmów na portalu YouTube, z czego pięćdziesiąt dwa były poświęcone pierwszym grom na konsolę PlayStation. Najczęściej wyświetlane filmy na jego kanale to unboxing konsoli Xbox One, recenzja Tekkena i instrukcje, jak usunąć klej z pudełka. W sumie wszystkie filmy były wyświetlane około osiemnastu tysięcy razy, komentowane trzysta trzydzieści dziewięć razy, a stosunek ocen pozytywnych a negatywnych wynosi pięćset dwadzieścia trzy do szesnastu. Idąc śladami dzisiejszych wydawców gier, przygotowaliśmy remaster pierwszego odcinka historii gier PlayStation na temat Ridge Racer. Materiał przygotował Paweł.
Cześć! Wiecie, jaka była pierwsza gra na konsolę PlayStation? Była to gra wyścigowa.
Ridge Racer, wydana przez Namco trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Japonii.
Napiszcie w komentarzach, co wy o niej myślicie i jak wy byście.
Ocenili ją w skali dziesięciopunktowej.
W następnym odcinku pokażę wam kolejną grę.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Zapytaliśmy również innych znanych youtuberów, co myślą o Qdim i jego działalności na tym portalu. Zapraszamy do materiału.
Qdi? Nie znam typa.
Siemanko, Vaster, Cyfronomicon. Siedzę w, w studiu Cyfrologa sam i tak obmyślam, co tu powiedzieć, co mogę sądzić o tobie i twoim kanale. Po pierwsze, gratulacje tego roku na YouTubie. Yy, dużo ludzi by już odpadło, trzymasz się ostro i, i, i jest poprawa. Co mogę powiedzieć o twoim kanale? Mogę powiedzieć tyle, że to jest chyba jedyny kanał w sieci na YouTubie polskojęzyczny, który yy, zajmuje się gierkami na PlayStation jeden w takiej ilości, jak ty to robisz i, i takimi gierkami, o których nawet nie słyszałem, a, a, a PlayStation jeden wspominam najbardziej chyba w swoim życiu, to była najlepsza konsola.
Dreamcast jeszcze był, ale to spoko. I, i no, no, najlepiej to u Ciebie, to będę szczery, będę szczery, najlepiej podobały mi się Twoje recenzje, bo zajebiście je robisz te recenzje tylko, tylko że się z nimi nie zgadzam. Jak mogłeś, kurwa, tak wysoko ocenić tego, The Evil Within? Tego to Ci nie wybaczę.
Kto? Qdi? Nie znam. Ale jak taki z niego wirażka, no to chętnie się z nim zapoznam. Osobiście.
Hmm. Co sądzę o Kudim? Qdi, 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 Qdi. Qdi! Ta, Qdi. Mam wszystkie jego płyty. Ta, wszystkie. Mhm. Zajebiście śpiewa.
Cześć wszystkim, z tej strony Arkadiusz Arkadikuss Woźniak. Dzięki Qdi za zaproszenie i wszystkiego najlepszego z okazji pierwszego roku działalności na kanale YouTube. Na początku Qdi zainteresował mnie swoją tematyką retro gier jeszcze z czasów P S X-a, co stanowi kawał mojego dzieciństwa. Marna jakość techniczna, ale merytoryka potężna. I to jest właśnie rzecz, która sprawiła, że często odwiedzam kanał Kudiego. Nie traktuje on nas jak gimbo mięso, które służy tylko i wyłącznie do nabijania wyświetleń tylko dlatego, że ten klnie co dwa zdania i nie oferuje nic więcej. Qdi można powiedzieć, że podchodzi do widzów z takim szacunkiem. U niego dowiecie się nie tylko o samej grze, ale i o jej historii, ciekawostkach, czy nawet w niuansach z jej powstawania. Mi brakowało jedynie zainwestowania w nieco lepszy sprzęt, co Qdi już uczynił, tak więc ten pierwszy, najważniejszy, najbardziej rozwojowy rok uważam za krok w przód i trzymam kciuki za kolejne. No i z tej okazji życzę kolejnych udanych lat i tym razem świętowania dziesięciolecia działalności. Kto wie, może tym razem już nie na kanale YouTube. Pozdrawiam, cześć.
Cześć, witam Was NRGeek. Chciałem Was zaprosić na kanał Qdi, gdzie poznacie całą historię, no przynajmniej na razie wycinek, ale w założeniu całą historię gier z pierwszego PlayStation. Gość opowiada fajne e, rzeczy na temat tych tytułów i myślę, że warto go, m, warto się z nim zapoznać oraz z jego kanałem. To mówiłem ja, NRGeek, pozdrawiam Was, do następnego, hej!
Powiem Ci tyle, rób swoje, działaj dalej. Ja Ciebie znam osobiście, to wiesz, to takie, żeby to nie było lizanie sobie dupy czy coś w tym stylu. My się tam znamy, zaraz będziemy pili sobie na Skype'ie, za chwilę właśnie. Yy, yy, rób swoje, nagrywaj dalej, bo zajmie Ci to trochę czasu. Jeśli masz zamiar zrobić to wszystko, co, co masz w planach, to dwa tysiące siedemnasty, jak mi tak mówiłeś. <laughs> Może Ci się uda. That's it. That's it. Qdi. Historia gier PlayStation. Co ja pierdolę, ja już jestem... Nieważne. Historia gier PlayStation Qdi.
Jak widać, Qdi nie należy do rozpoznawalnych osób. Zresztą, jak ma być rozpoznawalny, jak ma te niecałe dwieście subskrybentów?
Większość osób nie przejęła się naszą wiadomością, a część odpowiedziała tylko pisemnie. Mamy nadzieję, że za rok, jak Qdi będzie nadal aktywny, chętnych będzie znacznie więcej. My nie życzymy mu nic. No bo przecież Qdi znaczy się ja. Robię to wszystko samemu. Nie będę sobie składał życzeń. Ale mam nadzieję, że nic nie będzie mi stało na przeszkodzie, żebym dalej mógł robić to, co kocham. Z tego miejsca bardzo bym chciał podziękować moim widzom. Podziękować chciałbym również portalom TrophyClub kropka p l, Strefa P S X i P S X Data Center za pomoc w publikowaniu moich materiałów oraz za informacje i wiedzę, które w sobie tam gnieżdżą. Dziękuję również, e, mojemu widzowi, który rozpoznał mnie na Poznań Game Arena i z którym przegadaliśmy chyba ponad godzinę. A, no i przede wszystkim dziękuję youtuberom, którzy przyłączyli się do mojej akcji do specjalnego odcinka. Wielkie dzięki. No i już kończąc te słodzenie i w ogóle, przede wszystkim dziękuję moim widzom, którzy mnie wspierają, e, udzielają się w komentarzach. To mnie naprawdę buduje i motywuje do dalszego działania. Naprawdę, wielkie dzięki i co? Mam nadzieję, że za rok się znowu widzimy. <laughs> Cześć!
Kur... Oczywiście w komentarzach przegrałem. No co za debil, to tak za... Fizyka gry? A fizyka gry...
Grałem w inne tego typu gry.
Na najwyższym poziomie giniemy częściej niż ołówki z Ikei. Uwierzcie mi, po dziesięciu razach bicia tych samych oponentów usypiamy tak jak w trakcie obrad parlamentu. Z doktor Cynamon. I co ciekawe, mój pamiętniczku drogi, pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego wszystkie gry, jakie wyszły na PlayStation cztery, przewertowałem ponad, nie wiem, tysiąc tytułów. Ale też ją pokażę zaraz, czy zaraz, wkrótce.
Kurwa! Na... Nie nagrywałeś tego.
Ale jak?
Ja pierdolę. Bo jej e, pierwsza część była dla mnie niezrozumiała, była po japońsku. Ni chuja nie rozumiałem.
Wiecie, nie mam za wiele czasu. Kolejna gra to Miss Land.
I Super Famicoma. Dzień dobry. Wie pan, czym tak naprawdę jest Bóg?
Tylko nie kolejna gra hazardowa. Tylko nie gra hazardowa. Nie gra hazardowa. Nie hazardowa. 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 Hazard. Co? Co to było?
Jeżeli tak, to powiem wam, że dzisiejsza omawiana przeze mnie jest jej mniej atrakcyjną młodszą siostrą.
Grę wydała firma Jaleco dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. Dzisiejszy odcinek będzie trochę inny.
Cześć. Dzisiaj omawiana przeze mnie gra zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie. Obudziła we mnie ducha walki, nauczyła mnie nowych przekleństw i jednocześnie dając mi satysfakcję z wygranej. Kot, który biega po naszej planszy i podpierdala nam ułożone już puzzle.
Stacjonujących na statku kosmicznym Różowy Delfin.
Otóż jest to gra wyścigowa. Ale ten dźwięk mi się z czymś kojarzy. Tak później poziomy są tak trudne, że będziemy ginąć jak noob w rozgrywce online w Call of Duty. I przepraszam, ale muszę to przeczytać. <laughs> e, Kikuni Masahiko, Jirushi Warau, Fukai-san Pachi Slot Hunter. Utworzył się kilkustopniowy kombos, a przeciwnik skamlał jak więzień w łaźni schylający się po mydło.